Troszkę nam dzisiaj przymroziło po tych kilku dniach odwilży i postanowiłem, że sobie nasypię rzepaku do przyczepy, na przyczepę. Jak ja będę tu jeździł? No to najlepiej jakbym ją tu postawił. O. No na dziś cena, znaczy na dziś może nie, na 4 stycznia, na 5 stycznia cena była 3600, 3625 u nas w ADM-ie. Oczywiście to trzeba dowieść, ale zazwyczaj ostatnim czasem udaje się dostać dość wysokie dopłaty do jakości, bo ostatnio dostałem, żeby wam nie skłamać, 60 chyba 5 zł. No, czyli już ta cena się robi pod 3700, 3, tak, 3700 netto. No jest to wysoka cena, co by tutaj nie dyskutować. Oczywiście wszystko nam poszło do góry niemiłosiernie, koszta rosną. Ciągłe tylko podwyżki, podwyżki, podwyżki. My mamy ten luksus, że na szczęście no te nasze... Kurde, za bardzo chyba, o. Tu sobie stań. Że to, co wyprodukujemy, przynajmniej z produkcji roślinnej, idzie do góry. No wiemy, jak wygląda produkcja zwierzęta w chwili obecnej. A, ECU 101 to jest filtr odmy, czyli wysokie ciśnienie z układu korbowego. O, już chyba na pamięć znam to. Co prawda nie jakoś często się to zapala, no ale zdarza się niestety, zdarza się, że on o sobie przypomina. Na te chyba... Ile on ma przejechane? Ile masz zrobione godziny? 3650. No to myślę, że za 4 filtry już zmieniłem. Więc to byłby piąty, więc no... Co to ja nie wiem, 800 godzin, tak? 700 powiedzmy, co 700 godzin jest filtr do wymiany. No to tam nie ma może jakiejś tragedii, ale... Czy on jest potrzebny? Nie wiem. Nie wydaje mnie się.
Dobra. Znaczy tak jak mówię, mamy taki chociaż delikatny luksus, że nie mamy, że tak powiem, stałej pensji wypłacanej. No bo dopiero problem mają ludzie, których wynagrodzenie nie rośnie, a wszystko po drodze niestety drożeje. A oczywiście jeżeli chodzi o sytuację w trzodzie, w drobiu, no to tam jest tragedia już trwająca od bardzo długiego czasu. Dobra, weźmiemy sobie. Cyk, będę musiał tutaj z rogu później łopatą wybrać. O. Tutaj trzeba będzie łopatą wybrać, ale najpierw sobie pójdę na łatwiznę. To wybiorę. Muszę się w końcu dokopać do tych worków z wapnem. No jeżeli chodzi o trzodę, no to ten musi łazić, on przed samymi kołami musi iść. A cię kręcę, co za pies. Jeżeli chodzi o trzodę, no to tylko na naszym gospodarstwie, jak sobie wyliczyłem, pasza w porównaniu do zeszłego roku średnio można przyjąć, że jest droższa, mówię za te półrocze powiedzmy od żniw. Średnio jest droższa o jakieś 400 zł. Można by, myślę, że jakbym powiedział 500, to bym też nie skłamał, ale dobra, 400 zł. Ja w tym okresie łącznie zrobiłem około, to jest tak około bardzo, musiałbym dokładnie policzyć. Aj, źle stanąłem, dobra. Miałem inaczej podjechać, okej. Jakieś tam 90 ton. No to mamy grubo ponad 36 tysięcy na samym zbożu w porównaniu do zeszłego roku. Na samej paszy jestem do tyłu i to tylko dlatego, że bardzo mocno ograniczyłem trzodę. Po prostu bardzo mocno ograniczyłem ilość loch, mocno przez to oczywiście spadła ilość tuczników i tak dalej, i tak dalej. No nie muszę tego przecież tłumaczyć chyba. Bo patrząc w chwili obecnej, to jest jeden z kosztów, które tak naprawdę bardzo mocno wpływa na ostateczną opłacalność.
A jak wiecie, cena trzody chlewnej w chwili obecnej jest na niższym poziomie niż w zeszłym roku, tak naprawdę, więc nie dość, że ta cena jest gorsza niż rok temu, to dodatkowo cena wyprodukowania paszy jest zdecydowanie wyższa niż w zeszłym roku, więc tak naprawdę podwójnie tracimy, bo raz tracimy na tej drogiej paszy, a drugi raz tracimy na tanim tuczniku. Jeżeli tucznik by kosztował tyle, co w zeszłym roku, to tak naprawdę mógłbym powiedzieć, że w tym roku zarobię przez to półrocze, może tak, zarobię mniej o te niecałe 40 tysięcy, aniżeli w zeszłym roku, ale że cena w tym roku jest niższa niż w zeszłym roku, a dodatkowo trzeba by policzyć jeszcze cenę dodatków, cenę prądu, to ta różnica w cenie paszy wyjdzie jeszcze więcej, więc powiedzcie sobie sami, ile ten tucznik musiałby dzisiaj kosztować, żeby można było zarobić na nim tyle samo, co w zeszłym roku. Ja wiem, że zwłaszcza właśnie w produkcji trzody chlewnej, ale chyba ogólnie w jakiejkolwiek produkcji w gospodarstwie powinniśmy liczyć średnią z iluś tam lat, z wielolecia i ja się z tym absolutnie zgadzam. Było pół roku w trzodzie, które było opłacalne. Tak można powiedzieć, że uczciwie faktycznie wtedy te ceny były na takim poziomie, że ta produkcja trzody się opłacała. Ale od tych 5, nie, 6 lat, od kiedy ja wznowiłem trzodę chlewną, to takie półrocze było jedno. A zazwyczaj była ta opłacalność, ale jednak na niskim poziomie i tutaj myślę, że każdy ma tego świadomość. A to, co się ostatnio dzieje, to jest naprawdę, naprawdę dramat. No i ja w przykładzie naszego gospodarstwa, tak jak już kiedyś wspominałem, jakoś tam specjalnie no nie narzekam, no bo mam świadomość tego, że u nas ta produkcja roślinna jest na dobrym poziomie i na całkiem przyzwoitej opłacalności, więc ogólny rozrachunek gospodarstwa jest na plus. <laughs> Ale sytuacja w trzodzie cały czas tylko niestety skłania mnie ku temu, żeby zakończyć produkcję. Jest to bardzo przykre. To już ja kiedyś o tym wspominałem, że ja po prostu lubię pracę przy zwierzętach, lubię to robić. Mam świadomość tego, że też ważne jest zróżnicowanie w tej produkcji na gospodarstwie, bo no, bardzo rzadko bywa tak, że jest dobry rok na wszystkie rzeczy, które produkujemy w gospodarstwie, tak? Czyli i na wszystkie zboża, i na trzodę. Zazwyczaj właśnie ta dywersyfikacja pozwala nam na to, że na jednym zarabiamy mniej, na innym więcej, więc ogólnie i tak fajnie się to zamyka. W momencie, gdy my na trzodzie od jakiegoś czasu zarabiamy bardzo mało, a od ostatniego półrocza co najmniej jesteśmy do tyłu dość mocno, Biorąc pod uwagę wszelkie obostrzenia, nakazy, zakazy i tak dalej, i tak dalej, no to wszystko powoduje jednak, że odechciewa się tej produkcji zwierzęcej. Pomimo tych budynków, które co prawda nie są najnowsze, ale są przyzwoite i śmiało można w tych budynkach w dalszym ciągu prowadzić produkcję, no to po prostu się odechciewa i to jest takie naprawdę bardzo smutne. Ja mam świadomość tego, że jeżeli zlikwiduję stado podstawowe, jeżeli zlikwiduję lochy, no to już pewnie do tego nie wrócę. Być może wrócę do jakiegoś, do hodowli w oparciu, nie wiem, o tucz otwarty, a kto wie, a może o kontrakt, chociaż znając życie, jak już zlikwiduję trzodę i będę chciał zrealizować swój inny pomysł, który mam, no to pewnie już do tej hodowli nie wrócę, ale powiedzmy mam w razie czego taką furtkę, że na tej głębokiej ściółce bez żadnych, kompletnie żadnych modyfikacji mogę spokojnie zrobić sobie magazyn na zboże i w momencie, kiedy koniunktura powiedzmy na trzodę byłaby ok, no to zawsze mogę wsadzić tego warchlaka i nie wiem, rzut, dwa, czy tam ileś sobie zrobić. No to tak jak wspomniałem, stado podstawowe jeżeli zlikwiduję, no to do tego już nie będzie powrotu. Po prostu nie będę chciał na nowo się w to bawić, inwestować, chodzić przy tym najpierw dobry rok czasu, żeby gdzieś tam były pierwsze pieniądze. I dlatego też cały czas się jakby przed tym bronię i cały czas mam nadzieję, że to się zmieni, że mimo wszystko jeszcze mam zobowiązania, dzięki którym muszę te 4 lata kolejne, bodajże 4 lata, czy 3, nie wiem już teraz, tą trzodę trzymać. I mam nadzieję, że w tym okresie zmieni się coś na plus, zmieni się to na tyle, że powiem, że faktycznie jednak ty nie myśl o likwidacji, tylko może warto coś zmodernizować, może warto jednak utrzymywać tą trzodę, ale w chwili obecnej raczej no, nie wygląda to pozytywnie. Niestety to pozytywnie nie wygląda.